Jeszcze przed odcineczkiem zapraszamy na nasz kanał tutaj Siostra versus Brat, przepraszam, nie żaden Palion. Siostra versus Brat się nazywa ten kanał.
Ha!
Subskrybujcie, jest link w opisie oraz w karcie. Subskrybujcie, wszyscy lecimy po 10 tysięcy, bo tam już na kanale jest zapowiedź tego kanału. Piszcie siostrze, że ma ze mną nagrywać i wspierajcie ją. Napiszcie, że zajebiście kręci, tak. I w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy oglądali filmy satysfakcjonujące. Siostra jest pierwszy raz przy tym, no, pierwszy raz będzie oglądała filmy satysfakcjonujące.
No, zobaczymy, co to będzie.
Będzie piasek kinetyczny, czyli najbardziej satysfakcjonująca rzecz dla mnie przynajmniej, zaraz zobaczysz. I inne satysfakcjonujące filmy. A challenge jest taki, że nie możesz powiedzieć wow, bo jeśli powiesz wow, to przegrywasz po prostu, nie? Wiesz, na czym polega?
A jak przegram?
No to się coś stanie może. Zobaczymy. To zobaczymy. No. Moi drodzy, no jak jest z siostrą odcinek, to z 6000 lajków musi być.
Zaczynamy!
6000 łapek do góry oraz subskrybujcie ten kanał, jak i właśnie kanał z siostrą. Także stawcie suba, wszyscy suby, like. Bardzo dobrze wam wytłumaczyłem. Można zaczynać. Patrz, mamy jajko, nie? Ola. Słuchaj ten dźwięk. To jest najlepszy dźwięk. Patrz, jak to fajnie wygląda. Co o tym sądzisz?
O ja.
I gramy teraz taki challenge jest bardziej, że nie można powiedzieć wow i typu wow, ale fajne, ale zarąbiste, coś takiego. Nie możesz takich słów powiedzieć po prostu.
Kurde!
Ale to jest świetne.
Dlaczego ja mam tylko słuchawki?
Ale patrz, jak to ładnie wygląda. Nie wiem czemu, ale zawsze ten piasek kinetyczny mnie jakoś tak jara.
To też jest?
No to wszystko to jest piasek kinetyczny na razie.
Ale super!
Ha! Jak to jest zrobione?
Już przegrałam. <laughs>
A, wziąłem 1-0 na razie dla mnie.
Wygląda jak takie, o jak fajne jajeczko.
Słyszysz ten dźwięk?
No, jak taki piasek trochę.
No, ale to jest takie, wiesz...
No w sumie to jest piasek kinetyczny, ale taki zwykły.
No, patrz to. Coś mi w środku takie gilgocze trochę. O, to jest mega. Ja nie mogę, czemu ja to powiedziałem? Dobra, to jest 1-1. Zapomniałem, że nie można w ogóle, myślałem, że...
A,
Dobra, nieważne. 1-1.
będzie ciężko.
To jest takie...
Jak trawa, ale fajnie. Kurde.
<laughs> Jest, to jest ciężkie, no.
<laughs> Nie da się! O.
<laughs> Co to było?
<laughs> No ja się próbuję powstrzymywać.
Patrz to. O Boże. Ja nic nie mówię.
Nie da się. Jak kubek był.
Pach, i chochlą to jeszcze, to jest najlepsze.
Ale jak lawa, ale...
<laughs> Ale nie powiedziałaś, powstrzymałaś się.
Makaroniki! Fajnie jak taki tort by był.
No ja mam, jak na to patrzę, to mi się chce to jeść.
A ciekawe kto to robi, tak w sensie, wiesz o co chodzi.
Nie wiem.
Że to nagrywa, że im się chce.
Ale fajna zabawa. Jak to...
I będzie takie odbicie od tego.
Ale to wygląda.
O.
Jaki odgłos tego.
No, tego nie słyszę. Widzowie to będą słyszeć też.
O, jak... Chciałam powiedzieć fajnie, ale... O.
No, powiedziałaś znowu.
Ale to...
<laughs>
Ja powiedziałam, co ja chciałam powiedzieć, ale tego nie powiedziałam.
A no...
<laughs>
No to 3-1, to się nie liczy takie coś. Nie można w ogóle tych słów mówić.
No dobra, no dobra.
3-1 dla mnie, nie? Jak widzowie, jak coś, to nas poprawiajcie w komentarzu. No ale wydaje mi się, że jest 3-1. Wygląda jak takie kryształki, jakby to były na tym, widzisz?
No. Ładny ten kolor.
Bo czemu ten widelec jest w ogóle taki rainbowowy? Fade.
Może mają takie specjalne kupili, żebyś się pytał. <laughs>
Aha. A tak jakby slime.
Z czym to jest?
Czy połączone ze slime'em.
Ale dziwnie.
Jak to dziwnie wygląda.
Ale fajny odgłos. To musi być dobry nóż.
I ten dźwięk. Jak to schodzi tak, jakby to było komputerowo zrobione.
Takie plasterki, no. Idealnie w ogóle, równiutko. Ciekawe, ile ćwiczył.
Jak ćwiczy. Przecież pewnie, że to jest łatwe.
Żeby zrobić tak równo. Nie wiem, spróbujmy.
No byś musiała zobaczyć, jak ja kroję pomidory.
W ogóle jak Nie wiem, jakoś tak.
No jest to satysfakcjonujące, nie powiem. To jest najlepszy, patrz.
Kałeczka.
Jakie zero <laughs> O, dobra, 3-2. 3-2 <laughs> jest. To już jest zbyt, zbyt no.
Lepiej niż lody.
Ja pierdzielę, jak to się idealnie nakłada. Widzowie, dajcie znać też, ile razy powiedzieliście w myślach nawet słowo takie. No ale nie no, w sumie.
Nie no, w myślach to w sumie za każdym razem mówię.
Nie no, w myślach to... No ale widzowie chyba nie są opętani, nie gadają do siebie. No, chciałem znowu powiedzieć to słowo.
Jak to? Aha, jak kebab.
No, też mi się tak skojarzyło.
Mówię, co tak?
No jak to wygląda? Ja bym to tak zjadł, nie wiem dlaczego. Piasek kinetyczny już obejrzeliśmy, a teraz mamy właśnie te standardowe filmy, co ja oglądam zazwyczaj.
Co to jest?
No ma coś jakiś taki, nie wiem co to jest. Proszek na rękach i nie ma mokrej ręki.
O, to też jest piesek.
Teraz zwykłe filmiki, już za dużo tego piasku kinetycznego było.
Co to jest?
Teraz, co to jest? No to jest Japonia. W Japonii są wszystkie te filmy robione i też dużo rzeczy nie wiem co to jest po prostu.
Boże.
Chcę tak liczyć hajs. No ale jaki kozak.
Co on to ma w buzi?
Jaki kozak!
Przytrzymuje tą piłkę.
No nie ma jakiś taki metal, na nogach też ma, żeby tam się kręciło.
No. Ale to w sumie nie jest takie.
No, ten piasek kinetyczny był lepszy, ale też...
Ale to akurat konkretnie.
A, to leci.
O.
Ale super. Wygląda jak taka chmurka.
<laughs> 4-2 jest na razie.
No nie da się, no.
Oh man.
Ale...
Aha, to są takie ładowarki do telefonów.
Tak?
No.
Jezu.
Widziałem już taką, tylko inną trochę. Ale że nie, że się cały kabel świecił. Co to, piwka?
Wszystkie zmieszane?
O nie. Co to ma być satysfakcjonującego w ogóle?
No nie? Jak ktoś może lubi piwo.
Co to jest? Aha, że muszla. Nie wiem. A tu też będzie.
Ale... Kurde!
<laughs> Znowu przegrałaś, to ile jest już?
Nie, nie powiedziałam, powiedziałam ale.
Nie, nie, dobra. Ja pinkole!
Widziałam takie coś.
A czemu to jest tak równo?
No bo robi to w kółku. To jest taki wzór.
Co to jest? Skąd oni mają takie rzeczy? Cały arbuz!
W czym to jest? Co to jest? Ciekawe, jakby to tam chowało.
Nie wiem, co to było dokładnie. Laserowe wycinanie. Aha. Futera do telefonu.
Nie gadaj.
Ja pinkole!
Zajebiste.
A, 5-2. <laughs> Ja już się powstrzymuję. Jak to...
Jak takie ładne, fajne rączki. Fajne, fajne.
Nie, te filmiki są świetne. Akurat fajny filmik się trafił.
A co to jest?
Nie wiem, butelki? Wygląda jak butelki.
Dziwne. Tak szybko jadą, że nie wiadomo co. Nie, łyżki.
Łyżki!
Ale dziwnie.
Co? Butelki.
O, no.
Kijanki, czy co to? Ile tego tam jest?
Ale dziwnie. Wejdź do takiej wody teraz. Może ci będą gilgotać.
No, chciałem to właśnie powiedzieć, żeby cię tylko dało.
<laughs>
No to co? Co?
Czym to było? Co to?
Nie mam pojęcia. Ale kozak.
Jakie cudem w ogóle to tak skręcało za każdym razem? O.
No ta piłka jest taka leciutka. Ja bym zjadł takiego pierożka. Pierożek. Co, tak się płot robi, czy co?
No. Nie mów, że człowiek by to robił.
O!
I takie fajne.
Kosmos.
No, powiedziała. <laughs>
<laughs> To ile jest? 6 czy 7 już, bo nie wiem.
Pewnie jest więcej, bo nawet już na to nie zwracam uwagi.
<laughs> No coś raczej wygrałem. No ale jesteś nowa, dlatego.
A. Ale... No nie! Powiedziałam ale jeszcze.
Ciężko, nie no, ale to ten.
Co pistolet z jaki... Co to za owoc był, bo zapomniałem.
Ej, ładnie to ten. Będziesz dziergał też tak?
Ale to się fajnie wycina. O nie, też powiedziałem fajnie, <laughs> to fajnie.
On będzie to tak dziergał.
No.
Fajnie.
<laughs> To jest nie do zrobienia.
<laughs> No nie, no nie da się.
Jakie idealne.
Sobie to zrobię. Nie gadaj.
No taką kawusię bym się wypił, no.
I on to jakoś tak przemiesza. No, wiedziałam, że tak zrobi.
Ale to jest...
Bardzo fajnie to wygląda.
Ja nie mogę. Co to za owoc? Przez chwilę wyglądało jak kiwi, w sensie w środku, no takiej wielkości kiwi nie ma. O, to będzie ładne. Patrz.
Można się tak poukładają.
Denerwują mnie te nożyczki, co tam są. <gasps>
Bo to były właśnie te nożyczki. Ładne kolorki.
Takie ti ti ti.
Ej, czym on to robi?
Nie wiem. No komputerowe coś zrobione.
No, ale to w sumie nie jest takie komputerowe, to nie jest jakieś super.
<laughs> XD.
To nie jest w ogóle.
To jest śmieszne. <laughs> Taka kuleczka się odbija.
To się śmieszy w ogóle.
<laughs> I moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, by zostawić łapeczkę do góry oraz subskrybujcie ten kanał i oraz subskrybujcie kanał z nami, siostra vs brat. Subskrybujcie go. I widzimy się już w następnych odcinkach, prawdopodobnie jutro, ale to się jeszcze okaże. Prawda? No chyba jutro będzie też odcinek na tym kanale, więc to tyle. Żegnam się z wami, trzymajcie się i siema!